Witam, tu O T S Event. Właśnie to y, admin nie chce wyrzucać, no to y, wyrzucają, a ja zbieram, wiecie. Zawsze coś. No to więc y, kompas do niczego, do dupy. I to więc event. Nic chyba nie udało mi się nakręcić. E, napiszę, zrób event. I szybko odł-, albo nie, nie będę tego. To, to. Już nie ma miejsca, ale dobrze. Home. Sorry, że tak brzydkie albo coś. Home. No nie mówcie, że miejsca nie mam. Szybko idę jeszcze coś wykopać. Drzewko. Jakby coś... Może będą live'y takie dwugodzinne. Yy, przed chwilą nakręciłem jeden odcinek. I teraz nakręcam drugi. Z eventem miałem, ale nie zdążyłem na event. No to więc bez eventu, no to... No to będzie taki tam mini, mini event, czy nie event, jakoś tak. I co tu jeszcze wam powiedzieć? Co to to? I dobra, teraz zrobimy dwie skrzyneczki. Miejsca nie mam za dużo. O, tu będzie. Nie mogą być, no to kill off. Szybko. Okej. Wiecie, że każdy może się wrypać, to więc wam kordów nie podam mojej gildii. Bo tu mam zbyt y, y, wszelkie kosztowności. No to więc teraz będzie klepa. A jak to nakręcę, dostanę rangę youtuber. No, wiecie, zawsze flea tam jest dozwolone. Oj, sorki, bo coś lag. O. No dobra, to dziękuję, tu będzie dziś... To nie wiem. No to jeszcze raz szybko. Albo dobra, tak żeby nie było hasło. No to szybko jeszcze raz włączę i... O, przy okazji I P podam. Sorry, z tej ciemności to będzie chwilowa pauza. E, o, to jest I P. O, serwerkox kropka n h p l. Jakby coś będzie podane, weź, będzie podane w opisie. E, I takie tam. Przepraszam, złe hasło.
No to więc, dobra. Teraz klepa. Koksa mam, mam, ale słabo. Jeszcze jeden by się przydał. Jezu, lag. Całkowity. Jezu, coś mnie klepie. Wow, co to było? Jakiś niewidzialny stwór. Sorki, że uciekam, ale hełm mi się zjechał. Chciałem przekląć. Słaby. O. Coś leciało. To gracz? Hmm, dobra. Walić to. Hmm. Coś przypomnę. Wszyscy na fre. Albo może na P V P ktoś będzie? Gdzie ich trochę... O, tu są. Eee, ile jeszcze czasu zostało tak dokładnie? Hmm. No to jeszcze tak gdzieś ze dwie minuty nakręcę i to będzie na tyle. Mm. Dwóch aż tylu? O, koksa nie zjadłem. Sorry. Oko se zgubił. No ja pierdolę. Ile czasu tak dokładnie zostało? No to jeszcze... Dobra, to na... Albo może około dwa. No to więc... E, to na dzisiaj na tyle. Dziękuję, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba. Wiesz, że ja nie nalegam, ale jak chcesz, możesz zostawić łapkę w górę. I koniec. Dobra. A!